Tak wygląda sadzarka montowana na pług grudziądzki dwuskibowy. Pewnie nie, niewiele kto widział, ale coś takiego było. Można było zaorać pole i jednocześnie zasadzić ziemniaki. Ja będę chciał to przerobić na sadzarkę jednorzędową do mini traktorka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że robota nie pójdzie na marne. Koszt takiej sadzarki to około trzysta złotych, dwieście można kupić taniej. Wszystko zależy od stanu i jak ktoś bardzo chce sprzedać. Także tak to wygląda. Czego nie opuszczasz? Gazu, bo ci zgaśnie zaraz. Sadzarka montowana na pług, przerobiona do traktorka japońskiego. Tak to wyszło. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Próba jakaś była. Ale jak to będzie w praktyce, to zobaczymy. Tak to wygląda. Nie wiem, czy ktoś się spotkał z taką sadzarką montowaną na pług. Można to dość tanio kupić. Z racji swojej. Nie wiem w sumie dlaczego, ale można to dość tanio kupić. Tak to działa. To kółko się kręci, tam łapie, łapią sobie takie ziemniaki. No i dołożone dwa obsypniki. I tyle.